Jakieś wrażenia z Ba Na Hills, z Sun World, gdzie nie było sun.
Pogoda piękna. Jestem cały mokry.
Oboje.
No co, no nie warto zobaczyć. Warto zobaczyć wcześniej pogodę. Przede wszystkim.
Jeżeli pokazuje na dole, że jest słońce za chmurami, to znaczy, że na górze mega pada, słuchajcie, mega padało.
No i też trzeba brać poprawkę, że teraz było pełno osób, mimo że pogoda tragiczna, a co dopiero jak jest ładna pogoda, to w ogóle przejść ciężko.
No.
Ale myślę, że
To jest w ogóle ogromne, ogromne miejsce, ogromne. Byliśmy, Boże, no naprawdę, trudno to opisać. Ja kupiłam sobie płaszcz przeciwdeszczowy w połowie drogi, bo już po prostu byłam tak całkiem mokra. A przynajmniej w nim trochę jest cieplej. A nie no, uważamy, że mega fajne miejsce, naprawdę warte odwiedzenia przez każdą grupę wiekową. No ale właśnie szkoda, że taka pogoda, nie? No nie na wszystko mamy wpływ, więc zjeżdżamy na dół i będziemy coś działać na dole.